Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, widzimy się <laughs> tak z mieszkania. Jest po prostu iście letnia, wakacyjna pogoda w Gdańsku, mimo że sezon jeszcze oficjalnie się nie zaczął, no bo zawsze zaczyna się wraz z końcem roku szkolnego, to w Gdańsku po prostu latko w pełni i ruch turystyczny taki, także się dzieje. W Gdańsku jest słonecznie, wakacyjnie, praktycznie przy każdym lokalu, który ma taką możliwość, są stoliki, przy stolikach są goście. A słuchajcie, jeżeli interesują Was ciekawostki o Gdańsku, to tutaj na YouTubie, w takim albumie Poznaj moje miasto Gdańsk, jest trochę filmów związanych właśnie z różnymi ciekawymi miejscami w Gdańsku. Między innymi jest vlog nagrany tutaj we wnętrzu dworu Artusa, tego budynku, który widzicie w kadrze. Jest też dom Uphagena, który minęliśmy chwilę wcześniej, który znajduje się też na ulicy Długiej, także można podejrzeć, co się we wnętrzach tych budynków znajduje, ewentualnie odwiedzić po prostu również podczas pobytu. Są wycieczki szkolne, przedszkolne. To jest chyba najbardziej popularny punkt foto w Gdańsku przy Neptunie. Tutaj zawsze się ktoś ustawia do kadru. Już zawsze staram się tak obchodzić bokiem, żeby w kadr właśnie nikomu nie wejść i żeby ta pamiątka z Gdańska była. Tutaj na Długiej czy na Długim Targu nigdy Wam nie opowiadam o polecanych lokalach, bo ja nie jestem zwolennikiem lokali położonych przy takich głównych turystycznych ciągach komunikacyjnych. Nawet tak sama jestem gdzieś na wyjeździe, korzystam z takiego lokalu, zawsze biorę poprawkę, że to jest lokal nastawiony na turystów i to jest trochę inna specyfika, aczkolwiek jeden wyjątek, restauracja w hotelu Piąte Piętro, w którym kiedyś też nawet nagrywałam vlog, to było naprawdę ogromne zaskoczenie, że mimo że jesteśmy właśnie w tak ścisłym centrum, to jedzenie było takie i naprawdę ceny były bardzo spoko. No jest, klimacik jest. <laughs> Woda zawsze robi robotę. O, Danuta akurat będzie odpływać. Nie wiem, gdzie Danuta płynie, na Westerplatte być może. Nie widzę akurat opisu. Tak sobie myślę, że jak się przyjeżdża właśnie z takich totalnie innych rejonów Polski, gdzieś w te nasze takie morskie klimaty, plaża tutaj za kawałek, no bo przecież za moment wyjście w morze, plaża Brzeźno, no to <laughs> może to robić wrażenie. Mnie, która tu mieszkam już tyle lat, nieustannie ten widok zachwyca, więc nie dziwię się też, że Gdańsk jest naprawdę bardzo pozytywnie, bo dostaję bardzo dużo takich pozytywnych informacji, że jest tak właśnie odbierany.
Ale jeżeli chodzi o gastro, to muszę Wam powiedzieć, że tutaj na przykład na wyspie Spichrzów mam takie swoje lokale, do których lubię zaglądać. To jest na pewno Słony Spichlerz, który jest tam w oddali, bo to jest mega fajny koncept kilku lokali, więc jak idziemy właśnie większą grupą, to nie ma problemu, kto jaką kuchnię lubi, bo ktoś sobie zawsze coś w którymś lokalu znajdzie i siadamy przy wspólnym stole. Dalej jest w tym białym budynku, jest kolejny lokal Chleb i Wino, który znacie z ulicy Stągiewnej, jeżeli w Gdańsku byliście, bardzo popularny lokal w Gdańsku. Otworzyli właśnie drugi punkt. I tutaj po prawej stronie jest też lokal, którego nazwy właśnie zapomniałam, a którą tu u dołu wpiszę, gdzie chodzę na przepyszne bułeczki bao. Mówimy w tym momencie o kuchni azjatyckiej. Jeżeli ktoś chce próbować takiej kuchni, będąc na urlopie nad morzem. A jeżeli potrzebujecie trochę więcej spokoju, to wracając, nie wchodzimy w ulicę Długą, w Długi Targ, bo jest Długi Targ, później Długa, tylko skręcamy sobie tutaj i bokiem przejdziemy sobie Ogarną. Na tej wysokości też macie przystań i tutaj wypożyczycie sobie różnego rodzaju sprzęt wodny. Są te city boaty, które robią taki tour tutaj po Motławie, są rowerki wodne. Także w tym miejscu zeszliśmy po prostu poziom niżej, taki sprzęt wypożyczycie. No i proszę bardzo, kawałek Ogarnej. Za co lubię tę ulicę, za te właśnie kamienice, za te cudnie odnowione elewacje, za ten cień <laughs> po jednej stronie. Piękna, spokojna ulica. Uważam, że bardzo, bardzo niedoceniana. No, z drugiej strony, gdyby tutaj weszły właśnie te wszystkie takie tłumy, o których mówimy z ulicy Długiej, no to pewnie straciłaby trochę na klimacie. Pamiętacie? Gdańskie rynny, rynna i system odprowadzania wody, czyli gdańskie rzygacze tak zwane.
Słuchajcie, ten sezon zdecydowanie będzie należał do lnianych ubrań, bo już widzę po sobie, że tak jak zawsze w ciepłe dni wybierałam spódniczki i sukienki, tak w tym sezonie pierwszy wybór to zawsze krótkie spodenki i lniana koszula. Nosi mi się to po prostu genialnie. Idę jeszcze, chcę podejść właśnie do centrum handlowego Forum. Podobno zaczęły się wyprzedaże, bo tak jakoś zupełnie poza mną i totalnie mi to umknęło. I chcę zobaczyć właśnie, czy nie ma jeszcze jakichś ciekawych koszul lnianych właśnie. Także to jest mój hicior. Spójrzcie w ogóle, jak to się zmienia. Ja zauważyłam, że ja tak co sezon mam coś, co jest takim moim hitem. Był sezon, pamiętam, gdzie latem nosiłam namiętnie spódniczkę z Riska. Boże, jak ten model się nazywał? Długa. Taka długa prima ballerina. Matko, zapomniałam teraz nazwy modelu, ale okej. A później była właśnie prima ballerina, czyli taka spódnica 3/4. Ten sezon to są spodenki i koszule. Tak naprawdę co lata coś innego, a potem znowu przegląd szafy i wyprzedaże. A spójrzcie, w tym roku wróciły kurtyny wodne do Gdańska, bo w zeszłym roku nie było ze względu na ograniczenia sanitarne. W tym roku pojawiły się ponownie, także jak złoto przy wyższych temperaturach. A jesteśmy na wysokości Baszty Jacek.
A słuchajcie, upały, upały i po upałach kilka godzin później za mną zło nadciąga ciemna chmura, także chyba idą zapowiadane w całej Polsce deszcze. <laughs> No i wiecie, wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ja właśnie idę do fryzjera. Że idę do fryzjera i spodziewam się, że jak wyjdę, to po prostu tutaj będzie przysłowiowa pompa. Jeszcze dzięki losie za keratynę, bo mam nową keratynę na włosach, więc wiecie, one się nie spuszą. Natomiast fryzura to pójdzie. A tymczasem po powrocie do domu inne skutki upałów, wysokich temperatur, czyli dyskomfort, który powoduje on u zwierząt. No, Buniek tak myślę, że dość trudno znosi, bo po prostu pokłada się cały czas na boczku i szuka tego cienia. Jak dupkę ostatnio podniósł, jak stanęłam akurat w tym miejscu, w którym leżał, to tak była podłoga nagrzana. Buniuś, synu koci. Ojejku, uszka nadstawiasz, nie? Co ona gada? A jeżeli chodzi o wysokie temperatury, jeszcze czekajcie, musiałam krzesło przesunąć. W zeszłym roku kupiliśmy właśnie wiatrak, no, maksymalnie prosty w obsłudze, chociaż chyba wszystkie wiatraki takie są. Po prostu kilka poziomów regulacji tego nawiewu. Natomiast no, ja szukałam czegoś, co nie będzie stalowe i nie będzie plastikowe. I myślę, że ten wygląda no, całkiem zacnie i tutaj akurat pasuje nam do mieszkania ta obudowa taka w kolorze drewna. No, na temat funkcjonalności ciężko coś więcej powiedzieć. No, ma chłodzić, ma przecinać to powietrze i to robi. Ja właśnie tak rozstawiam, jak kotom jest źle. Jest Buniek, jest Buniek, jest Buniu. Tak rozstawiam właśnie, jak kotom jest źle, no i one gdzieś na linii tego nawiewu wtedy się układają. Jak coś, to widzę ten żwirek, który jest na podłodze, jeszcze nie było dzisiaj po prostu odkurzane. Wróciłam właśnie z terenu i za chwilę bierzemy się za ogarnianie właśnie obowiązków domowych. Z innej beczki, słuchajcie, robiłam ostatnio bardzo fajną kampanię Soda Streamera, czyli tego ekspresu do gazowania wody. Ja już Wam tutaj kiedyś o nim mówiłam, bo ja ten sprzęt kupiłam sobie kiedyś prywatnie, jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolona. Później odezwała się właśnie marka SodaStream w sprawie kampanii i robiliśmy kampanię właśnie tego urządzenia. W ramach kampanii między innymi właśnie otrzymałam nowy ekspres SodaStream. Kod rabatowy już niestety chyba nie działa, tak mi się wydaje, bo tam była wskazana data ważności kodu, ale już abstrahując od tego, słuchajcie, nawet bez kodu, tutaj jest nawet vlog dedykowany na ten temat. Jak lubicie wodę gazowaną, to bardzo, ale to bardzo naprawdę polecam to urządzenie z kampanią czy bez kampanii, bo zanim robiłam kampanię, To prywatnie też bardzo polecałam to urządzenie, że jeżeli lubicie bąbelki w wodzie, to jest po prostu woda gazowana na wyciągnięcie ręki. A jeżeli ktoś ma obawy związane z tym, że no, jego woda niekoniecznie się nadaje z kranu bezpośrednio do picia, to polecam jeszcze po prostu dzbanki filtrujące. To akurat w ramach tej kampanii właśnie też był dzbanek filtrujący, jeżeli właśnie macie takie obawy związane z piciem wody z kranu, czyli najpierw możemy przefiltrować po prostu w dzbanku, a później bezpośrednio zgazować, czyli żadnego targania właśnie plastiku, żadnej wody w butelkach, tylko po prostu możemy sobie zrobić gazowaną od ręki. O, a może bym kiedyś zrobiła taki vlog na temat propozycji współprac. Wiem, że to jest zawsze taki gorący temat, jak to wygląda od zaplecza, bo faktycznie te propozycje współprac są bardzo różne. Ja staram się, jeżeli do takiej współpracy podchodzę, żeby to był produkt, który ja faktycznie czuję. Jeżeli to jest barter, bo bartery też nie są złe, to zależy tak naprawdę, co jest przedmiotem tego barteru. Zawsze się śmieję, że genialnym barterem byłaby, tu widzicie kawałek ucha kota, bo siedzi, <laughs> genialnym z jakimś sprzedawcą paliw, bo po prostu i tak człowiek musi tankować, i tak musi tankować i to jest przykład barteru, który naprawdę genialnie by się sprawdzał, więc są współprace i współprace. Mówię, no staram się, żeby to był właśnie produkt, który faktycznie się przyda, który faktycznie będzie wykorzystywany, no ale przede wszystkim taki, który jest spójny po prostu ze mną. Tutaj akurat ten Soda Streamer to był strzał w dziesiątkę. Natomiast faktycznie no, te propozycje bywają różne. I już wiecie co, nawet abstrahując od tego, czy to jest barter, czy to jest współpraca płatna, to różne kwiatki się zdarzają. Znaczy oczywiście myślę, że pewnie agencje, tak, czy firmy, które wysyłają oferty, też miałyby sporo do powiedzenia w drugą stronę, bo to tak zawsze działa. To trochę tak jak w mojej branży, tej głównej noclegowej, tak, gdzie ja jako gospodarz mogę opowiadać moje przygody, które mi się zdarzają na mieszkaniach, ewentualnie z gośćmi, czy po prostu jeżeli chodzi o jakieś tam sytuacje, które są na mieszkaniu, usterki, etc. Natomiast pewnie goście też mają mnóstwo swoich historii do opowiedzenia i pewnie też co nieco mogliby zarzucić gospodarzom. To zawsze każdy kij ma dwa końce. Moją taką ostatnią hitową propozycją współpracy, tak króciutko zagajając temat, na przykład ostatnio była propozycja współpracy z gabinetem kosmetycznym, gdzie to miał być barter i w ramach tego barteru miałam otrzymać jedną sesję depilacji laserowej. Mówiłam dla osób, które nie są w temacie, no słuchajcie, jeżeli chodzi o depilację laserową, to tak naprawdę jeden zabieg żadnego efektu nie zrobi, bo żeby depilacja laserowa miała jakikolwiek sens, to to musi być od 6 do 8, to oczywiście też zawsze zależy od konkretnych uwarunkowań, ale tak 6, 8 tych zabiegów, więc tak naprawdę jeden to, no to jest nic, tak? Bez żadnego efektu. No i tu taka propozycja Jednego zabiegu była, więc no różnie się zdarza, ale to myślę, że jak w każdym biznesie. Wiem, że ten temat akurat no tutaj w internetach jest ciekawy, jeżeli Was zainteresuje, to może po prostu takiego vloga przygotuję, natomiast no jestem... Słuchajcie, mam nowe mieszkanka w ofercie. Tutaj w międzyczasie, jak to mówię, to postaram się Wam, bo nie mam akurat filmu nagranego wewnątrz, ale mam zdjęcia i jak wszystko dobrze pójdzie przy montażu, to teraz jak ja mówię, to powinny pojawić się zdjęcia tych mieszkań. Słuchajcie, mieszkanie w dzielnicy Gdańsk Wrzeszcz. Nie jesteśmy w tym takim ścisłym turystycznym centrum, nie jesteśmy w Gdańsku Głównym, jesteśmy w Gdańsku Wrzeszczu, czyli taka dzielnica lokalsów, jak ja to mówię, to jest dzielnica, w której akurat, zresztą jak Wam opowiadam, tak ja też akurat mieszkam we Wrzeszczu i bardzo sobie to mieszkanie tutaj chwalę. I tutaj, słuchajcie, jest też właśnie nowa oferta, która u mnie się pojawiła. To jest dom na ulicy Zbyszka z Bogdańca, dom, który przeszedł generalny remont i w tym domu zostało wyodrębnionych 5 mieszkań typu studio. Nowiutkie, świeżutkie, ślicznie zrobione. Mam nadzieję, że się tutaj ze mną zgodzicie. Ulica Zbyszka z Bogdańca, czyli jesteśmy tak 3,5 km od plaży, jakbyśmy sobie chcieli przejść spacerem. Natomiast komunikacją miejską, jak sobie wsiądziecie w tramwaj, to do plaży jedziemy 10 minut. Także miejsce świetnie skomunikowane, mówię w odległości spaceru od plaży do plaży też spokojnie do przejścia. Świeżutkie, piękne mieszkanka, więc jeżeli szukacie sobie czegoś w Gdańsku na lato, to zapraszam, żeby się z tą ofertą zapoznać. Tutaj u dołu zostawiam Wam linki do ofert na Airbnb. Jeżeli ktoś nie chce korzystać z serwisu Airbnb, wolicie bezpośrednio, to po prostu też napiszcie do mnie na maila, to spokojnie wszystkie szczegóły ustalimy. Wystawiam faktury VAT, jak ktoś potrzebuje, <laughs> wszystko idzie przez legalną działalność, więc możemy wystawić faktury. Nie realizuję bonu turystycznego. W bon turystyczny nie wchodzę, natomiast faktury jak najbardziej, wszystko jest odprowadzane, rozliczane, tak jak ma być. A jeżeli chodzi o to mieszkanie, to jeszcze właśnie tutaj tak króciutko Wam powiem, jak to internet właśnie łączy ludzi, YouTube łączy ludzi, bo z panią Anią, która jest właścicielką tego mieszkania właśnie przy ulicy Zbyszka, która to mieszkanie tak pięknie odremontowała, to poznałyśmy się właśnie tutaj na YouTubie. Pani Ania właśnie tu trafiła na moje filmy. Pani Aniu, pozdrawiam. <laughs> Pewnie któregoś razu Pani trafi na ten vlog. Pozdrawiam serdecznie. Poznałyśmy się tutaj, Pani Ania się ze mną skontaktowała i weszłyśmy właśnie we współpracę, jeżeli chodzi o to mieszkanie. Także bardzo serdecznie tutaj polecamy. Naprawdę śliczne studia. Każde studio, bo tak jak Wam wspomniałam, jest wyodrębnionych 5. Ma własny aneks kuchenny, ma własną łazienkę, jest zamykane oczywiście na klucz. To jest tak naprawdę 5 takich niezależnych mieszkań, które znajduje się po prostu w jednym domu. One są w pełni wyposażone aneksy kuchenne, okapy, oczywiście tam zlewozmywaki, suszarki do włosów, pralki. To w opisie oferty, jak wejdziecie w linki, wszystko widać, ale Tak, po prostu zrobione do zamieszkania. Więc jeżeli wolicie właśnie takie bardziej lokalsowe klimaty, jesteście wtedy niedaleko słynnej ulicy Wajdeloty, o której Wam tutaj opowiadam, to taki Wajdeloty to jest taki gdańsko-warszawski wzbawiks, tak? Tutaj się tak śmiejemy lokalnie, gdzie jest właśnie mnóstwo knajpek i to są takie typowo lokalne klimaty we Wrzeszczu, więc jeżeli wolicie właśnie coś takiego, a nie to takie turystyczne, gwarne centrum, to serdecznie zapraszamy do skorzystania z tej oferty. A jeżeli chodzi o taki miks tematyczny, o czym jeszcze miałam mówić, co tutaj mówiłam w międzyczasie, żebym pokończyła wątki. Słuchajcie, wątek CBD z marki Lekko miałam zamówione, najpierw 450, ojej, się tutaj ufafluniła. I z 450, tak jak Wam mówiłam, ja nie zauważyłam specjalnego efektu u siebie, zamówiłam potem 1200 mg. I dalej nie widzę efektu. Nie wiem, słuchajcie, może to nie jest produkt dla mnie, <laughs> może ja jestem po prostu odporna <laughs> na działanie akurat tych składników. Nie wiem, jeszcze jest opcja, bo się zawzięłam, żeby po prostu spróbować tego olejku jakiejś innej firmy. Może po prostu to Lekko akurat nie jest dla mnie, tak też się zdarza, może po prostu właśnie do 3 razy sztuka i za trzecim razem trzeba by spróbować inną markę, no ale słuchajcie, no nie, no po tym, że mam właśnie dużo, dużo snów i bogate to życie nocne, jak się śmiałam, chociaż powiem Wam, że bardziej bogate było po 450 niż jest teraz po tym 1200, no bo to już jest, tutaj została końcówka, ja już sobie darowałam, skoro nie działało i zaczęłam brać te 1200. No tych snów jest chyba trochę mniej, bo <laughs> jakoś przy tym bardziej zapamiętywałam, natomiast nie, no sorry, no poza tymi snami to tak naprawdę nie zauważyłam żadnej różnicy, jeżeli chodzi o mój organizm, o koncentrację, regenerację i wszystko inne, co tam ewentualnie miało możliwość się pojawić. No nie, funkcjonuje w mojej ocenie tak, jak funkcjonowałam wcześniej. Słuchajcie, co jeszcze miałam do powiedzenia? Pokazywałam Wam ostatnio książkę Anny Kańtoch, Lato Utraconych, i tę książkę przeczytałam teraz, jak byliśmy w Chorwacji i bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Jeżeli szukacie sobie jakiejś lektury, czy to na urlop, czy w sumie co to ma za znaczenie, w jakich okolicznościach, ale generalnie jeżeli szukacie jakiejś wciągającej lektury, to jest naprawdę tak świetnie napisana akcja. Jest rok 99, w pogańskim młynie Starej Leśniczówce niedaleko Rudnika dochodzi do krwawej zbrodni. Nieznany sprawca atakuje spędzającą tam wakacje pięcioosobową rodzinę. Napaść udaje się przeżyć jedynie najstarszemu z dzieci. Okazuje się, że ocalały chłopak to odnaleziona zaledwie kilka miesięcy wcześniej ofiara porwania. Nie będę Wam już tego dalej sczytywała, nawet jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zachęcam, żeby sobie zobaczyć akurat opis dla tej książki. Naprawdę świetnie poprowadzona historia, tam absolutnie nie ma żadnych jakichś wielce brutalnych scen, także się nie obawiajcie. Bardzo wciąga, I potrafi zaskoczyć. O tak powiem, żeby tutaj nie spoilerować. Jak już nawiązałam w ogóle do urlopu w Chorwacji, <laughs> ja tutaj mam w ogóle przygotowany cały stolik i gadam, gadam, gadam. To pokażę Wam jeszcze, jaki dostałam ostatnio prezent od gościa <laughs> na jednym z mieszkań. Zostawił mi niespodziankę. Słuchajcie, my akurat byliśmy w Chorwacji, a <laughs> Riki, tak, pan się nazywa Riki i akurat spędzał urlop w Gdańsku. Jest Chorwatem, słuchajcie, pan jest Chorwatem, mieszkającym w Polsce już od iluś lat, który bardzo, ale to bardzo kocha Gdańsk, bo rozmawialiśmy w międzyczasie i w ogóle miał fajny pobyt i był bardzo zadowolony i zostawił mi płytę bałkańskie Ethno Music. Bardzo, bardzo miłe, fajne, cieszę się bardzo, tylko niekoniecznie mam teraz na czym odtworzyć płytę. To jest teraz też problem współczesnych czasów. I a propos Chorwacji, nie wiem, czy przywozicie sobie jakieś prezenty z podróży, znaczy prezenty, pamiątki z podróży, bo my już od jakiegoś czasu praktycznie nie. Ewentualnie zdarza się, że są to jakieś lokalne przysmaki albo po prostu lokalny alkohol, chociaż już też nawet niekoniecznie, bo bardzo często no, ta oferta jest dostępna też już u nas w sklepach. Zależy co oczywiście, nie wszystko. Natomiast jeżeli przywozimy, no to to są właśnie produkty spożywcze najczęściej. Tym razem z Chorwacji nie przywieźliśmy totalnie, absolutnie nic. Natomiast przywieźliśmy prezenty chociaż dla innych. Mam akurat dżem. Proszę bardzo, pamiątka z Chorwacji dla jednych z naszych bliskich. Mam nalewkę, likier gruszkowy. Także o, poszliśmy w alkohol, jest alkohol. No i słuchajcie, no, nieśmiertelna pamiątka z podróży, czyli magnesy. Ja nigdy magnesów nie zbierałam, więc ja akurat fascynacji magnesami nie rozumiem, mimo że właśnie w podróży byliśmy, to jakoś to tam nigdy do mnie nie przemawiało i nie mamy lodówki magnesami oklejonej, ale są osoby, które magnesy lubią i które mimo że w tej podróży nie były, to bardzo im się takie prezenty podobają, bo wiem dla kogo, wiem, że się spodoba, więc takie pamiątki przywieźliśmy. No, także dzisiejszy vlog to taki bardzo, bardzo spontaniczny składak. Szczerze mówiąc, nawet nie planowałam nic nagrywać, nie miałam kamery ze sobą, wszystko idzie po prostu z telefonu, więc mam nadzieję, że ten ściąganie głosu tak poszło całkiem ok i że coś fajnego się uda z tego zmontować, bo tak jak mówię, totalny spontan, mówię, dobra, zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy, może akurat Was coś tutaj zainteresuje i do porannej czy popołudniowej kawki sobie to odtworzycie i coś tam ciekawego sobie z tego wyciągniecie, albo tudzież po prostu miło spędzicie chwilę czasu. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle, no tak, bo jakoś tutaj nie mogę się dzisiaj wysłowić. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się przy okazji kolejnego vloga.